Poszli.
Z czego mnie zabił?
Plaga, prawo, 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 kontakt, prawo, kontakt.
Prawa strona. Droga.
Dobra, to ja to może tą imprezę przesiedzę trochę.
I przebiegł. Co za... O, zły człowiek był.
To zła kobieta była?
Znaczy się chuj.
No, nie chciałem nazywać po imieniu.
Chuj wilka z lasu.
Chuj w spódnicy.
<laughs> Człowiek w spódnicy.
Znaczy się Szkot.
Tak jest.
No.
<laughs>
O, bardzo mi się zaczyna podobać ta bronia. Na górze, na górze, panowie, pierwsze piętro na E.
Ja leżę.
Pierwsze piętro na E. Są goście. Ja też leżę tu, położyli mnie.
Ajajaj. To ja poleżę z wami.
Jak ty biegasz, kurde, doktor tam, ja patrzę na ciebie. Nie do, nie.
Ej!
Ej, ej.
Mam tam ten hit.
Wyskoczył, kurde, z butów, synek. Jezus Maria, co tu się dzieje?
Co to?
Ale gdzie się szwendasz tam?
Panowie, oni, kurde. Zielone, zielone opanowane, zielone opanowane. Nie chcę grany.
To G teraz.
Mhm.
Panowie, pomocy! Ajuta!
I'm going back.
O szkur, pomagijcie!
A ty gdzie? Już biegnę, już, już.
Nie, nie, oni tu się przedarli, przedarli się, tu cały skład biegnie.
Trzymaj E.
Ja tam jednego wziąłem, jeszcze biegnie, jeszcze biegną.
Kurde, nie mogę się zrespić na was.
Ja...
Trzymaj E. To znaczy co? E. No i plagę odstrzelili i zobacz, wszystko potraciliśmy.
Ojdź. Mhm.
Numer plec. Umarłem i koniec.
Panowie, szybka męska decyzja, dawać, cofamy, patrzcie, idą, idą.
Kto umarł, ten nie żyje.
Dobrze, panie Linda.
Kto umarł, ten ma frytki. Dawać, dawać, dawać.
Objective Bravo neutralized.
Napieramy, napieramy. O, dzięki, dzięki.
I tu do kolegów strzelam.
Nie, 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 no dobrze strzelał, dobrze strzelał.
Szturmem!
Turmem!
Szturmem! O, plec.
Dobra, panowie, chodźcie, weźmiemy te CC, bo no kurde ten.
Idę.
Na cyce.
I jak ten bał. O Jezu, ten to wskoczył.
Nie, nie mam ten, chyba...
Granata. No idź mi stąd.
Oj, oj, oj. O, no, cofaj
Pierwsze
Żyję, żyję, żyję.
się.
piętro, pierwsze piętro!
Postrzelaj w niego.
Pierwsze piętro, dawać tam! Suppressive fire!
Plecy! A, reload!
To jest, przyjąłem, przyjąłem.
Plecy, plecy, plecy!
Dobra.
Zaznaczyłem.
Przeładowuję świniaka.
Cofaj się w prawo. Reload.
Jakiś cham mi znowu amunicji nie rzucił.
Rzucił, leży na wprost.
Leży amunicja.
No kto mi pod lufę wlazł?
Ale jak wejdzie pod lufę, możesz przestrzelić przez niego.
Jakiś. Góra, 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 góra.
Dostał dwa razy w heada, ale...
Sikuta bez S.
Schowanie.
Ciśniemy.
Tak, tak, dokładnie.
Let's go!
Kurwa jego mać. Panowie, lewo, lewo, lewo od nasypu. Czterech. Ty nasi do was strzelają w ogóle, jaka masakra.
Och, ale ich wyciąłem.
Dobre.
Idę
Eko, eko, eko.
Dobra, biegnę za tobą.
I od prawej odciąć ich drogę na tarcia.
na tarczę.
Tak, tak, bo oni będą nacierać dalej.
Zaporowy. Przeładowuję.
Kurde, i się poddał. Ja go podnoszę, on się poddał i mnie zabili. W tym momencie, no. <laughs>
Panowie, na ulicy, na ulicy.
Dobre info. To mi się też podoba.
Ulicy. Gdzie jest? Tam! Nie, no tam!
<laughs> Tam, przed tobą.
No na tej ulicy.
Kurwa jego mać, no nie wierzę, teraz nie wierzę. Tam jest, undzie uń.
Gdzieś ty tu padł? <laughs>
A nie wiem, jakoś mnie tak wcięło.
No tam.
No.
Żołnierz mi zaczął dziwne rzeczy robić, rozumiesz, i...
Z dala od samochodów.
Samochód?
Kierownik, proszę,
Nie.
Enemy tank, enemy tank.
trzymaj.
Wrogie tankisty!
Ankietka?
No dawać.
Idę Benny, idę Benny, do ciebie idę.
Proszę.
Jestem na G.
Kurde bela, no. Jest jeszcze jeden, jest jeszcze jeden.
Punkcie, na punkcie.
Jest tutaj przy mnie, na nasypie, nie?
Ja go oznaczam przez ścianę.
To jest mina.
Przez dym. No.
Wy gdzie?
No panowie, kurczę bela.
Który punkt szturmujecie?
Ja trzymam E.
Nie, ale to nie ma co trzymać, bo my jesteśmy ten, wiesz, trzymać to można jakby ten.
To ja.
Trzeba...
To C?
No, idziemy na kolejny po prostu.
Dobra, to ja po prostu za tobą idę.
Wbiegam na F.
Jest znowu długość po lewej stronie ulica. Kierunek 240. Tu jest za ścianą.
Dostał, dzięki.
Ej!
A jest, przyjąłem.
Piętro.
Dobra, więcej. Ale ich tam jest, czołg
Przeładowuję.
Kurde bela.
jedzie. Dobra, zmieniam.
Na górze, na górze, tutaj przy mnie też jest gość.
Biorę inżyniera.
Ja za ponurym wjeżdżam.
Wbiegam na D.
Ale to panowie, a idziemy razem, to idziemy razem, no nie o.
No to niech ktoś dowodzi i mówi na jaki punkt.
Leniuchy, poszli tam, gdzie walki nie ma, no, leniuchy. Tchórze, dezerterzy.
Ta.
<laughs>
Kamraden.
Nie mi do kolegów strzelać.
Ja przejmują. Ej!
F, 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 P.
Jeszcze jeden jest.
Dobra, Benny, biegnę za tobą.
Ta, dobra. To najda.
Jaki tam odłamkowy?
Okej.
Był tam na F, dokładnie na F był.
Tak.
Wszyscy, panie.
Dostałem, leżę.
Leży? No. Idę po ciebie.
Dziękuję.
No to nie bardzo.
Gdzieś tu jest, był.
Chyba już widzę.
No już głowy nie ma.
Tak.
Kurde, te pierdolone shotguny w ogóle. Masakra. No panowie,
Dobra.
O,
panowie, co to ma być?
Dobra, biegniemy G.
Na G? Dobra, przyjął.
G, G jest okej. Znaczy no.
Kurczę, be.
Rzucisz leczenko? A dobra. Dziękuję.
Panowie, weźcie wy się nie respcie na respie, tylko kurza stopa na tym, na punkcie.
Przecież tak jest, biegniemy.
Ładnie.
Robimy to.
Mhm.
Jeszcze jeden za punktem, obok doktora.
Dwóch.
Nie widzę.
Tam dalej, dobra, ale mamy G, pięknie.
Czołg, kurde, czołg!
Ty, bo oni się tu respią.
APC, panowie. Tak, no to ich respisz, no. Co wy nie wiecie, że ich respa atakujecie?
Zapomniałem o tym, że oni się potrafią respić z tamtej strony.
<laughs> Ach. Ach.
Ale jest, dobrze poszło, okej. Nie najlepiej skoordynowana ta, ale...
Jak nawet nie wiedzieliśmy, że na ich resp wchodzimy, to faktycznie.
No.